Ale jak przechylisz...
Ma być na raz.
Cicho. Jak przechylisz, masz wszystko wypić. Wszystko.
Kurwa, na raz?
Do dna ma być.
Ej, kurwa, Mania też ma telefon chyba.
Kurwa.
Nie, no stój tutaj. Mów kiedy, czekaj, no.
Dobra.
Sącz powoli.
Ale wszystko.
Wszystko się nagrywa.
No. Zajebiście.
Jak nagrywa, macie drugiego.
Ale wszystko.
Niedużo zostało.
Wypiję, chuj.
Już jest, kurwa, prawie że. No dajesz, dajesz.
No, wszystko. Wypiję.
No to macie drugiego.
Ja pierdolę.
Macie, kurwa, drugi.
Przechuj, patrz. Wszystko. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Troszkę, troszkę.
Jest.
Macie.
Przechuj. Daj tu. Ja pierdolę.
Dawaj drugie.
No już idziemy. Już idziemy kupić.
Widziałeś?
Ale nie.
Masz to?
Miszu.
Ty, włóż to jeszcze raz.
No. Czekaj, czekaj, czekaj.
Włóż to jeszcze raz.
Szluga mi, szluga mi za.
Nie pala.
Czekaj, stój. Włóż to jeszcze raz.